Cześć, nazywam się Bernard Baski. Dzisiaj spotykamy się trochę w nietypowej scenerii, mianowicie w naturze, terenie. Dlaczego zajmiemy się takim rodzajem ruchu jak Animal Movement? W głównej mierze chodzi o naśladowanie zwierząt. Największe korzyści to mobilność oraz pełne zakresy ruchu. Warto to dodać do swojej rutyny, także zapraszam do oglądania. Dragon Walk. Ćwiczenie rozpoczynamy od ustawienia się w podporze przodem. Następnie wybieramy sobie stronę, przykładowo prawą. Zbliżamy łokieć prawej ręki do kolana prawej nogi, tak by spotkały się w połowie tułowia. Nasza przeciwna strona, lewa noga i ręka są wyciągnięte, sięgając jak najdalej. Ruchy wykonujemy poprzez zmianę stron. Frog Jump. Ćwiczenie polega na wybiciu się z nóg w pozycji niskiej i przeskok na ręce. Staramy się zatrzymać na chwilę na rękach. Jest to świetne ćwiczenie wzmacniające pod balans i handstand up. Gorilla Walk. Ćwiczenie wykonujemy poprzez zamknięcie naszych dłoni. Pozycja na czworaka. Ciężar ciała staramy się przerzucić jak najbardziej do przodu. Wyobrażamy sobie idącego goryla i go naśladujemy. Big Frog Jump. Ustawiamy się jak w ćwiczeniu Frog Jump. Tym razem nie skaczemy na ręce, tylko spadamy z powrotem na nogi. Pomagamy zamortyzować skok rękoma. Staramy się użyć maksymalnej siły wybicia naszych nóg. Soaring Bird. W tym ćwiczeniu używamy maksymalnego wybicia z pomocą naszych rąk. Wykonujemy zamach rękoma, łącząc go z wybiciem z nóg. Staramy się wyskoczyć jak najdalej.
Crouching Heron. Ćwiczenie wykonujemy podobnie do pistoletów, z tą różnicą, że pomagamy sobie nogą opartą o łydkę. Świetna progresja do pistoli. Walking Duck. Schodzimy jak najniżej tułowiem. Poruszamy się do przodu, nie unosząc ciała. Dancing Baboon. W tym ćwiczeniu bawimy się eksploracją przestrzeni. Poszukujemy nowych ruchów oraz płynności i koordynacji naszego ciała. Obowiązuje tu bardzo duża dowolność. Crab Walk. Ćwiczenie wykonujemy poprzez ustawienie się w podporze tyłem. Następnie poruszamy się do przodu.